Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Czołgi za misję, czyli serii, w której prezentuję wam czołgi za misje osobiste, trzeci czołg z sezonu pierwszego, czyli T-55A, dziewiątotierowy niemiecki czołg średni, który dostajemy właśnie za trzeci etap misji osobistych z pierwszego sezonu. Teraz powiecie, ale jak to niemiecki? Przecież on wygląda jak T-54, typowy radziecki pojazd, ale jest on dodany jako czołg niemiecki, także bierzcie to pod uwagę, robiąc sobie ten pojazd, bo da się to łatwo przeoczyć po prostu patrząc na sam wygląd pojazdu. Więc tak, moi drodzy, udało mi się wbić jakiś czas temu właśnie oto ten pojazd, także dzisiaj będziemy go sobie recenzować. Był strumyk, gdzie przez 2 godzinki graliśmy sobie nim, żeby go troszkę na żywo sprawdzić w warunkach bojowych i już co nieco o tym czołgu wiem. Niestety nagrywając bitwę do tego materiału udało mi się przegrać 6 bitew pod rząd, także moje statystyki nie wyglądają zbyt imponująco. Niestety no, do nagrywania bitwy nie był to mój dzień i musiałem się wywalić aż 6 razy, także sprawdźmy sobie już parametry. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, mamy tutaj 320, całkiem ok. Średnia penetracja to 221, również może być. Szybkostrzelność to prawie 10 pocisków na minutę, a ładowanie działa to lekko ponad 6 sekund. Opuszczenie działa to minus 5 stopni i tu jest to bardzo odczuwalne. Czas celowania to 1,8 sekundy, a rozrzut 0,29. Fakt faktem, czołg jest bardzo celny, szybko skupia, ma naprawdę duże problemy z opuszczeniem działa i całkiem często strzela. Także jeżeli chodzi o działo, ja nie mam zastrzeżeń, bardzo je lubię. Jeżeli chodzi o żywotność, mamy tutaj 1750 punktów wytrzymałości. Jeżeli chodzi o pancerz, to mamy 100 na przodzie, 80 na boku i 45 z tyłu. Jeżeli chodzi o wieżę, to mamy 240 na przodzie, 180 na boku i 65 z tyłu. O ile pancerz z przodu raczej nie dinga, mimo że czasem potrafi tutaj w tą górną płytę, jak ktoś strzeli pod odpowiednim kątem, tak wieża dinga już całkiem sporo, szczególnie z przodu. Jednak znowu mamy tutaj taki właz i w ten właz po prostu wszystko wchodzi. Nie jest on jakiś super duży, ale on istnieje i trzeba mieć to na uwadze, grając na wieży. Ponadto granie na wieży, no właśnie, jest niezbyt skuteczne, ponieważ przez minus 5 stopni opuszczenia działa bardzo ciężko jest gdziekolwiek się wychylić, tak żeby trafić wroga, pokazując tylko wieżę, ponieważ no mamy ten problem z opuszczeniem właśnie działa. Jeżeli chodzi o mobilność, moi drodzy, 50 km do przodu i 20 do tyłu, również jak na meda całkiem ok. Jak widzicie, również na dole wożę standardowy zestaw, czyli naprawa, apteczka i duża gaśnica, 25 pocisków zwykłych, 18 goldowych, z haeków zrezygnowałem. Jeżeli chodzi zaś o moje wyposażenie, mamy tutaj dosyłacz, wentylację i Ulepszone celowanie, dokładnie. Zapomniałem tej pełnej <laughs> nazwy oczywiście, a chciałbym, żeby też nowi gracze czerpali z tego przede wszystkim. Także ulepszone celowanie, dosyłacz i wentylacja. Jeżeli chodzi o załogę, jak widzicie, załoga czteroperkowa, naprawa, bija, perki wspomagające strzelanie w ruchu i troszkę innych, mniej przydatnych, no i oczywiście intuicja, nie? Także tak to, moi drodzy, wygląda. Krystian wam oczywiście zbliżenie jak zawsze porobił, więc myślę, że możemy bez skrupułów przejść sobie już do bitew. No i moi drodzy, jesteśmy już sobie w bitewce. Mapa to lotnisko, losowanie na tiery 9 i 8, także całkiem fajnie, bo jednak losowanie na topkę. Jeżeli chodzi o plan na bitewkę, nie wiedziałem, co chcę tu za bardzo zrobić. Mapa dość nieprzyjemna dla mnie, no bo na lotnisku jest dużo pagórków, jest dużo wzniesień i generalnie granie czołgiem ze słabym upuszczeniem działa to nie jest najlepszy pomysł. No ale wiadomo, już wylosowało, no to trzeba coś zagrać, nie? Uznałem, że skoro rzuciłem je na topkę, to pozwolę się sobie tutaj popstrykać trochę z czołgami ciężkimi, a później ewentualnie zmienię flankę i pojadę tam, gdzie będę najbardziej potrzebny. Tak sobie pomyślałem i tak też zrobiłem. Więc no wykrywam tutaj pierwszy pojazd i jadę w tutaj okolice tych skał. Raczej planuję strzelać się tutaj. Wiem, że po drugiej stronie często stoją te deki i teraz właśnie zostaję wykryty, także już mam pewność, że te deki ustawiły się na kluczowe pozycje. Ewentualnie jakiś czołg lekki stoi w krzaku, ale tego na ten moment jeszcze nie wiem. To są tylko moje domysły. Także pozwalam sobie tutaj powymieniać się trochę strzałami. Jak widzicie, strzelam w koncepta za 299. Oczywiście dużo używam golda, nie mogę powiedzieć, że nie, ale ja te czołgi traktuję typowo pod zabawę, te z misji osobistych, także nie boję się tutaj golda używać, szczególnie przy wymianie od przodu z czołgami ciężkimi. Jak widzicie, teraz ładne przycelowanie i to jest to, o czym mówiłem na początku tego materiału, czyli celność 0,29, naprawdę fajna i naprawdę idzie, jak widzicie, w taki weak point nawet trafić. Teraz widzę tego T832, który właśnie wyparował, ale bałem się, że mnie trafi, więc chciałem się cofnąć. Mówię, teraz troszkę pomogę tutaj, no ale widzę, że ziomek tutaj nie bardzo mnie wpuści, także postanowiłem jednak, że odpuszczę i spróbuję od drugiej strony. No jemu zostało już 6 HP, a przeciwnicy praktycznie niewzruszeni. I teraz będzie się działo też to, o czym mówiłem na początku tego materiału, czyli właśnie opuszczenie działa. Jak widzicie, w ogóle nie mogę działa opuścić, także wychylanie się stąd jakkolwiek, żeby trafić przeciwnika, to raczej nie jest to, co powinienem robić.
Więc nawet nie próbuję, widzicie, za bardzo celować w tamte rejony, a raczej chciałem wyspotować i zobaczyć, czy przeciwnicy nie będą chcieli nadjechać po prostu i zrobić nam pleców. To było moje zadanie. Uznałem, że postaram się coś wyświecić, ale jednocześnie nie bardzo chcę ryzykować, no bo wiem, że na pewno stoi tam jakiś tedek. Zawsze te tedeki tam stoją. No i teraz co? No średnio mam co zrobić, także uznałem, że to już jest ta pora, gdzie troszkę zmieniamy flankę, trzeba zagrać trochę typowo bardziej jak med. Tak jak w poradniku, który jest na moim kanale właśnie odnośnie klasycznej gry medem, uznałem, że wykorzystam moją mobilność, zmienię trochę pozycję, spróbuję zaskoczyć wroga, więc ruszyłem po prostu do boju. Na ten moment tak naprawdę co, mija trzecia minuta bitwy, ja mam dwa strzały oddane, HP jeszcze nie straciłem, jest całkiem ok. Teraz tutaj jak widzicie celuję, niestety trochę spanikowałem, nie udało mi się. Teraz on wystrzelił, więc ja mogę znowu się troszkę wychylić, ale uznaję, że znowu klepanko z czołgiem ciężkim od przodu nie ma sensu. Korzystam z mobilności i szukam sobie następnej dogodnej pozycji do życia. Teraz gdzieś tutaj próbuję znaleźć przestrzał tego lighta. Mniej więcej wiem, jak rozłożone są siły wroga, także uznaję, że dobrym pomysłem będzie zrobienie im tutaj pleców. Mam bardzo mobilny pojazd i mogę trochę namieszać w ich szykach, po prostu atakując ich od boku. Jak widzicie, skupiam sobie na KW4 i trafiam za 285. Co prawda zostaję teraz wykryty, ale wróg ma teraz tam zamieszanie, no bo celować tutaj we mnie, czy w tych ludzi, którzy są z przodu, nie? Jak widzicie, czekam sobie, aż zniknę, wybieram sobie kolejną dogodną pozycję i ponownie celujemy i trafiamy w Conwaya za 356. Już widzę, że Czarfutur gdzieś się tam na mnie czai. I niestety teraz dostaję od Bulldoga, który również się wychyla. Ale wiem, że z nim akurat mogę walczyć. Jak widzicie, trafiam go za 317, trafiają go jeszcze moje sojusznicy, on nie trafia. No i teraz mamy Czarfutura. Ja trafiam, Czarfutur nie trafia. Tu jest błąd z mojej strony, o którym Kamil Łośmiar cały czas krzyczy i ma rację, czyli użyłem znowu auto-aima. Gdybym nie użył auto-aima, to bym najpewniej tego wroga przebił. No teraz przełączyłem się na zwykłe, myślałem, że będę walczył z Czarfuturem, ale jednak postanowiłem jeszcze, że dobiję tą KW4. Ale boję się Conwaya, także Czarfutur mi tutaj znowu bruździ. No i teraz tak naprawdę on ma magazynek. Ja mam odsłoniętą dolną płytę, którą on na pewno przebije, więc uznałem, że najsensowniejszym wyjściem jest staranowanie go, sklejenie się z nim i próba gry tutaj na moją dość twardą wieżyczkę. Jak widzicie, na ten moment się to opłaca i robię już 2850 damage'a.
Teraz mamy tutaj tego T-54. Niestety ja się odbijam, on już nie. Także uznałem, że schowam się, bo on ma dużo lepszą pozycję do walki ze mną niż ja z nim. Tu mam całkiem niezłą osłonę, więc chciałem się wycofać i znowu oflankować trochę wroga, co będzie dość mocno opłakane dla mnie w skutkach, bo teraz niestety wyświecam się i obrywam w dupę za 381 ponownie od tego samego ziomeczka, czyli od tego T-54. Teraz mamy jeszcze Conwaya i jeszcze artyleria się o mnie upomniała. Także ja nie mówię, w tej bitwie było parę błędów, ale myślę, że ona fajnie pokazuje możliwości tego pojazdu, że grając z nim jak klasycznym czołgiem średnim, korzystając z mobilności, tutaj niestety znowu kalafior, nie skupiłem do końca, a mógł tutaj być damage zrobiony jeszcze dodatkowy. Ale tak naprawdę grając z nim jak klasycznym medem, wykorzystując jego pełny potencjał, jest to naprawdę przyjemna i fajna maszyna, którą możecie robić wyniki i która przede wszystkim jest bardzo przyjemna w graniu. Ten czołgiem gra mi się naprawdę fajnie i nie mam do niego żadnych zarzutów takich, żeby powiedzieć wam nie, T54 jest, T55A jest niewarty waszej uwagi, bo dla mnie ten czołg jest naprawdę warty swojej uwagi i jest warty tego, żeby go zrobić, bo Sztuk 4 to jest tak naprawdę gorsza kopia Sztuga 3. T28 koncept jest ciekawy i ma potencjał, ale jest to dość przeciętny niszczyciel czołgów. A tu w końcu dostajemy nie dość, że wysokopoziomowy czołg, to jeszcze czołg, który jest naprawdę przyjemny w graniu. Teraz chciałem pojechać na zwiat, chciałem pokazać moim sojusznikom po prostu wrogów, no i jak widzicie zostałem tutaj przebity. Także tu się moja kariera kończy, 2850 damage'a, czy mogło być więcej? Pewnie, że tak. I myślę, że tutaj jakby te dwa strzały mi weszły, gdybym teraz właśnie głupio nie wyjechał, tylko może się bardziej przyczaił, to tak naprawdę udałoby się zrobić wynik na poziomie 4000. Niestety mamy co mamy, ale i tak myślę, że uczciwie jest wam po prostu pokazać taką przeciętną bitwę i opowiedzieć wam nieco o tym pojeździe, a dodatkowo myślę, że ta bitwa fajnie pokazała możliwości tego czołgu, czyli właśnie flankowanie i korzystanie z szybkostrzelnego działa oraz z tego, że możemy tym czołgiem się dość szybko rozpędzić i staranować lekki pojazd. Przyspieszymy sobie już tą bitewkę, bo myślę, że nie ma tutaj na co czekać. Jak widzicie, moi sojusznicy tu jeszcze walczą, tutaj wyjeżdża Czarfutur, próbuję tutaj polować na TDK, jeszcze niszczy artę, ale teraz sam ginie i artyleria zostaje zabita przez Kierana. Tym samym moi przeciwnicy wygrywają wynikiem 12 do 15. Więc przechodzimy sobie jeszcze do screenów końcowych i podsumowania. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy na screenach końcowych. Jak widzicie, niestety porażka.
Najlepszy byłem tutaj pod względem damage'a. Jeżeli chodzi o expa, byłem trzeci, także, znaczy najlepszy, drugi najlepszy pod względem damage'a i trzeci pod względem expa, także bitwa naprawdę była ok. Tylko mówię, było tu trochę błędów. Jeżeli chodzi o strzały, mamy 12 strzałów oddanych, 10 trafionych i 8 przebić. Jeżeli chodzi o kasę, minus 43,5 tysiąca, ponieważ grałem bez rezerw, bez konta premium i praktycznie na samym goldzie. Także tak się to, moi drodzy, prezentuje. Jeżeli chodzi o ten czołg, jako fun tank jak najbardziej polecam. To jest bardzo fajna, przyjemna dziewiątka, którą możecie grać i fajnie się po prostu bawić. Także ja polecam, dolar approved i możecie spokojnie robić trzeci etap misji osobistych z pierwszego sezonu z odznaką dolar rekomenduję, bo naprawdę myślę, że jeżeli lubicie klasyczne medy, to ten czołg was nie zawiedzie. A jeżeli ja was nie zawiodłem, to koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę i komentarz, bo to zwiększa zasięgi i pomaga mi się rozwijać. Zapraszam do kolejnych moich materiałów i innych serii. Trzymajcie się, ludziska, piona.